Łukasz Chmiel, A Z S A W F Katowice. Paweł Korzeniowski na torze czwartym. Widzieliśmy go dzisiaj na pięćdziesiąt dowolnym. Zobaczymy go jeszcze w finale, więc pewnie tutaj będzie dość ostrożnie, jak to ma często w zwyczaju w półfinałach, ze swoimi siłami się oszczędzać. Paweł Korzeniowski na torze czwartym, obok niego Poprawa na piątym, Stokowski na trzecim. Korzeniowski prowadzi dwadzieścia cztery dwadzieścia, Stokowski dwadzieścia cztery sześć, Poprawa dwadzieścia cztery siedem. No i patrzmy na trzecią dwudziestkę piątkę, ciągle Paweł Korzeniowski, pół długości ciała przewagi. Korzeniowski, Stokowski, Poprawa. pięćdziesiąt trzy trzynaście to, o ile dobrze pamiętam, rekord Polski Kacpra Stokowskiego. No i chyba w tym wyścigu ten rekord zostanie poprawiony. Korzeniowski, Stokowski. Poprawa, tak, pięćdziesiąt dwa zero sześć. Paweł Korzeniowski pięćdziesiąt dwa zero osiem. Kacper Stokowski to wynik dużo lepszy od dotychczasowego jego rekordu Polski. Gratulacje.